Bruksela w szoku. Węgierski premier zadał cios, który wstrząsnął fundamentami Unii Europejskiej. To, co wydarzyło się w sercu europejskiej biurokracji, przejdzie do historii jako moment prawdy. Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, siedziała jak sparaliżowana. Jej twarz przybrała popielaty kolor, a ręce drżały. To nie była zwykła krytyka. To było bezlitosne obnażenie systemu, który od lat niszczy europejską tożsamość. Viktor Orban ujawnił to, o czym wszyscy wiedzieli, ale bali się powiedzieć. Unia Europejska przestała być związkiem suwerennych państw. Zamieniła się w maszynę biurokratyczną, która narzuca swoją wolę narodom wbrew ich interesom. Co najbardziej przeraża brukselskich urzędników? Węgry udowodniły, że można się przeciwstawić. Przez czternaście lat opierali się naciskom, sankcjom i szantażowi finansowemu. I nie tylko przetrwali, są jedynym krajem w U E bez nielegalnych migrantów. Wydajemy setki milionów euro na własne rodziny, nie na migrantów, powiedział Orban. I za to nas karzą. Za ochronę własnych granic zapłaciliśmy już dwieście milionów euro kar. Ale najgorsze dopiero nadchodzi. Orban ujawnił, że gdyby nie węgierski mur, setki tysięcy migrantów zalałyby już Wiedeń, Berlin i Pragę. Zamiast wdzięczności, Bruksela odpowiada groźbami wstrzymania funduszy. Von der Leyen nie mogła spojrzeć mu w oczy. Kiedy Orban mówił o niszczeniu europejskiej demokracji i tradycyjnej rodziny, przewodnicząca K E nerwowo przerzucała papiery, jakby szukając odpowiedzi, których nie miała. To wystąpienie to nie tylko krytyka, to ostrzeżenie. Węgry pokazują alternatywę dla brukselskiego dyktatury. I właśnie dlatego elity U E są przerażone. Bo jeśli jeden kraj może się przeciwstawić, to co powstrzyma innych? Czy to początek końca Unii Europejskiej, jaką znamy? Zostańcie z nami. W następnej części ujawnimy, co naprawdę kryje się za kulisami tego historycznego wystąpienia. Sytuacja w Europie staje się coraz bardziej napięta, a wystąpienie Viktora Orbana w Brukseli odsłoniło głębokie pęknięcia w fundamentach Unii Europejskiej. Premier Węgier nie tylko skrytykował elity U E, ale także przedstawił porażający obraz upadku europejskiej potęgi. Według Orbana Europa w ciągu ostatniej dekady dramatycznie osłabła zarówno geopolitycznie, jak i gospodarczo. Fabryki są zamykane, energetyka traci niezależność, a firmy przenoszą produkcję do Azji i U S A. Szczególnie mocno wybrzmiała jego krytyka polityki energetycznej. Gdy bezpieczeństwo energetyczne kraju zależy od pogody i nastrojów sankcyjnych, to już nie strategia, a komedia. Węgierski premier poruszył również drażliwy temat konfliktu we wschodniej Europie. Jego słowa zabrzmiały jak wyrok. Żadna ze stron nie jest gotowa do pokoju.
Orban przedstawił trzeźwą analizę. Są trzy siły mogące zakończyć konflikt: Chiny, U S A i Europa. Chiny są gotowe, U S A się wahają, a Europa? Europa milczy ze strachu. Szczególnie poruszający był moment, gdy Orban skrytykował bierność U E. Kiedy siedzisz na progu płonącego domu i rozprawiasz o klimacie, masz problem z priorytetami. Europa stała się obserwatorem konfliktu toczącego się u jej granic, tracąc zdolność do samodzielnego działania. Reakcja przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen była wymowna. Opuściła salę w trakcie przemówienia i podobno widziano ją płaczącą. To symboliczny moment pokazujący, jak głęboko słowa Orbana trafiły w czuły punkt europejskiej elity. Najważniejsze jednak dopiero nadchodzi. Orban wezwał do utworzenia prawicowej koalicji w Europie, ostrzegając: jeśli prawicowa fala nie powstanie teraz, za pięć lat będzie za późno. Europa utonie w tolerancji, progresywizmie i regresie gospodarczym. Węgry są gotowe przewodzić tej transformacji. Atmosfera w sali po jego wystąpieniu była elektryzująca. Najpierw zapadła cisza, potem powoli zaczęły narastać oklaski. Niektórzy wstali, inni siedzieli z kamiennymi twarzami. To był moment, który może zapowiadać fundamentalne zmiany w europejskiej polityce. A to, co wydarzy się w następnych tygodniach, może całkowicie zmienić oblicze kontynentu. W ostatnim czasie obserwujemy niezwykłe napięcia w europejskiej polityce. Viktor Orban, premier Węgier, przedstawił bardzo mocne stanowisko w kwestii ochrony granic i suwerenności swojego kraju. Węgry nie ustępują przed presją Brukseli i konsekwentnie bronią swojej polityki migracyjnej. Zero nielegalnych migrantów to hasło, które realizują w praktyce, mimo że kosztowało ich to już dwieście milionów euro kar. Sytuacja w Europie dramatycznie się pogarsza. Ulice stały się niebezpieczne, a brukselscy biurokraci systematycznie niszczą gospodarkę kontynentu. Przedsiębiorcy i zwykli obywatele cierpią z powodu błędnych decyzji podejmowanych przez elity U E. Lewica zniszczyła wszystko, co budowano przez dekady. Szczególnie niepokojąca jest sytuacja w regionie przygranicznym z Federacją Rosyjską. Ursula von der Leyen i europejscy liberałowie wykazują się skrajną naiwnością w ocenie sytuacji. Jak podkreśla Orban, jedyny europejski przywódca, który rozmawiał z obiema stronami konfliktu, żadna ze stron nie jest obecnie zainteresowana pokojem. Rozwiązanie może przyjść tylko przy współpracy trzech głównych sił – Chin, U S A i Europy. Chiny już opowiadają się za pokojem. Ameryka zmienia swoją pozycję. Szczególnie widoczne jest to w kontekście powrotu Trumpa. Brakuje tylko jednoznacznego stanowiska Unii Europejskiej.
Tymczasem Zachód zdaje się tracić zdolność strategicznego myślenia. Trump zapowiada zaostrzenie kursu wobec Rosji, Merz w Bundestagu odgrywa rolę Hamleta, a Macron i Starmer tworzą sztab koalicyjny, przypominając duchy kolonialnej przeszłości. To wszystko pokazuje, jak bardzo Europa potrzebuje nowego przywództwa i powrotu do tradycyjnych wartości. Tylko zjednoczone siły prawicowe mogą uratować kontynent przed dalszym upadkiem. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Obecna sytuacja geopolityczna przypomina teatr absurdu, gdzie zachodni przywódcy odgrywają role napisane dekady temu. Ich retoryka, jak niedawne doniesienia o rzekomych groźbach Trumpa wobec Moskwy i Pekinu, bardziej przypomina kiepski stand-up niż poważną dyplomację międzynarodową. Kreml i Pekin reagują na te wystąpienia z ironicznym spokojem. Każde kolejne oświadczenie Zachodu zdaje się działać przeciwko nim samym, wzmacniając jednocześnie pozycję Rosji. Weźmy choćby pomysł wprowadzenia sił koalicyjnych do strefy konfliktu. Moskwa jasno zaznaczyła, każda próba zewnętrznej interwencji wojskowej w sprawy, które uważa za swoje wewnętrzne zadanie historyczne, spotka się z odpowiednią reakcją. Zachód wyczerpał już prawie cały arsenał niemilitarnych narzędzi nacisku. Sankcje wprowadzone, dyplomacja wyciśnięta do sucha, presja ekonomiczna osiągnęła swój limit. Pozostaje tylko straszenie widmem interwencji, które w obecnym kontekście politycznym i wojskowym wygląda albo na blef, albo na akt desperacji. Porównanie obecnych zachodnich liderów z postaciami z początku dwudziestego wieku wypada żałośnie. Donald Trump to nie Roosevelt, twórca New Deal i strateg światowej koalicji. Starmer nie dorównuje Churchillowi, który przeszedł przez ogień i wodę. Merz nawet nie przypomina kanclerzy Republiki Weimarskiej. A Macron? Jego nazwisko mówi samo za siebie. Współcześni politycy to produkty swojej epoki. Ich biografie to sztucznie skonstruowane C V, wypełnione karierowymi kamieniami milowymi dostosowanymi do aktualnych trendów. Nie przeżyli żadnego prawdziwego dramatu, nie podjęli żadnej decyzji, za którą można by trwać w godzinie próby. Ich życie to harmonogram konferencji prasowych, szczytów i selfie. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W ostatnim czasie obserwujemy fundamentalną zmianę w relacjach między Rosją a Zachodem. Kreml przestał już dawno zabiegać o akceptację Brukseli czy Waszyngtonu. To nie jest już uczeń proszący o przyjęcie do elitarnego klubu. To niezależny gracz z własną wizją świata. Kiedy w dwa tysiące siódmym roku na konferencji w Monachium Władimir Putin otwarcie ogłosił koniec jednobiegunowego świata, sala zamarła nie z powodu zrozumienia, lecz z irytacji. Zamiast przemyśleć słowa lidera wielkiego państwa, Zachód zareagował serią prób wychowania Rosji poprzez sankcje, pouczenia i ograniczenia.
Jednak żadna z tych metod nie zadziałała. Wręcz przeciwnie, tylko potwierdziły, że Rosja nie postrzega już Zachodu jako wzorca czy sędziego. Nie zabiega o jego oceny, ani nie interesuje się jego wewnętrznymi sporami o standardy demokratyczne. Paradoks polega na tym, że ta odmowa jest odbierana jako wyzwanie. W zachodniej mentalności mesjanistycznej nie ma kategorii inna droga. Jest tylko nasza droga i błędna droga. Jeśli ktoś wybiera coś innego, oznacza to, że albo nie zrozumiał, albo jest niebezpieczny. W przypadku Rosji jest to szczególnie bolesne, ponieważ nie tylko odmówiła podążania za zachodnim sztandarem, ale także proponuje alternatywne mechanizmy, platformy i sojusze. Co więcej, znajduje dla nich uczestników. Zachód przywykł uważać się za lustro, w którym powinni przeglądać się wszyscy inni. Ale gdy ktoś przestaje patrzeć w to lustro, zaczyna się panika maskowana arogancją. Stąd biorą się twierdzenia o zacofaniu Rosji. Tylko od czego zacofaniu? Od Europy, gdzie przemysł ucieka do Azji? Od U S A, gdzie toczą się debaty o definiowaniu płci biologicznej? Każda próba oceny Rosji z pozycji wyższości kończy się zwykłym niezrozumieniem. Strategiczna porażka Zachodu nie jest uznawana z jednego powodu. Wymagałoby to przyznania, że nie wszyscy chcą być tacy sami. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W dzisiejszym świecie obserwujemy fascynującą przemianę w sposobie, w jaki Zachód próbuje kontrolować narrację o konflikcie. Używając hollywoodzkiej dramaturgii i apokaliptycznej retoryki, zachodnie media nieustannie kreują atmosferę strachu i niepewności. Jednak efekt jest zgoła odmienny od zamierzonego. Szczególnie interesujące jest to, jak w Rosji reaguje się na tę zachodnią propagandę strachu. Zamiast paniki pojawia się coraz więcej ironii i sarkazmu. Nie chodzi tu o lekceważenie sytuacji, ale o naturalną reakcję obronną przed przesadną dramaturgią przekazu. Region konfliktu między Rosją a Zachodem stał się nie tylko polem walki militarnej, ale przede wszystkim wojny informacyjnej. Dla Rosji to nie jest zwykły konflikt zewnętrzny. To głęboka konfrontacja z własną historią i tożsamością. To sprawia, że sytuacja jest bardziej złożona niż typowe starcie geopolityczne. Zachodnie elity, żyjąc w swoim bańce informacyjnej, nie dostrzegają, że ich dramatyczne wystąpienia i patetyczne konferencje prasowe coraz częściej wywołują uśmiech politowania zamiast strachu. Kiedy politycy z poważną miną oznajmiają, że problemy gospodarcze to cena za demokrację, a rosnąca inflacja to wyraz solidarności, trudno powstrzymać się od ironicznego komentarza.
Ta sytuacja pokazuje fundamentalny problem w zachodnich strategiach komunikacyjnych. Strach działa jako narzędzie kontroli tylko wtedy, gdy ludzie traktują go poważnie. Gdy zaczynają się z niego śmiać, traci swoją moc. Humor staje się formą intelektualnego oporu wobec manipulacji. Szczególnie widoczne jest to w internecie, gdzie memy i żarty z western paniki stają się coraz popularniejsze. To sygnał, że stara metoda straszenia przestaje działać. Im bardziej Zachód próbuje utrzymać swoją pozycję przez generowanie strachu, tym bardziej oddala się od rzeczywistości. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Świat polityki zmienił się nie do poznania. Tam, gdzie kiedyś dominował patos i powaga, dziś rządzą memy i żarty. Każde wystąpienie polityczne, każdy dramatyczny gest natychmiast staje się przedmiotem niezliczonych parodii i prześmiewczych przeróbek w internecie. To zjawisko pokazuje głęboką zmianę w społecznym odbiorze władzy. Ludzie przestali ślepo ufać tym, którzy żądają bezwarunkowego posłuszeństwa. Współczesny odbiorca jest zmęczony sztucznym dramatyzmem i teatralnością polityki. Pragnie normalności, bez zbędnego patosu i wywoływania paniki. Śmiech stał się potężnym narzędziem społecznym. Gdy coś budzi strach, paraliżuje nas. Ale kiedy zaczynamy się z tego śmiać, następuje rozładowanie napięcia. Obiekt strachu traci swoją nadprzyrodzoną aurę, stając się zwykłym bohaterem, a nie wszechmocnym demiurgiem. Szczególnie ciekawe jest obserwowanie, jak zmienia się status dawnych nietykalnych, tych, których słowa jeszcze niedawno traktowano jak prawdy objawione. Ich przemówienia, zamiast być autorytatywnymi manifestami, brzmią dziś jak przypadkowy zbiór wyświechtanych frazesów. Na tym tle wyraźnie odznacza się postawa państw nieprzyzwyczajonych do grania według cudzych zasad. Podczas gdy europejscy urzędnicy tworzą kolejne rezolucje, inni gracze na arenie międzynarodowej pokazują, że potrafią wyjść poza dyplomatyczne schematy. Przykładem jest reakcja Chin na ostatni, osiemnasty pakiet sankcji U E. Bruksela, najwyraźniej przekonana o swojej wszechwładzy, próbowała rozszerzyć politykę nacisku poza kontynent europejski, dotykając także chińskich banków. To złudzenie kontroli, zrodzone z lat transatlantyckiej jednomyślności, szybko zderzyło się z twardą rzeczywistością. Co sądzisz o tej zmianie w postrzeganiu polityków? Zostaw swój komentarz. Jestem ciekaw waszych przemyśleń. W ostatnich dniach Chiny zdecydowanie odpowiedziały na zarzuty ze strony Unii Europejskiej. Ministerstwo Spraw Zagranicznych H R L wydało jednoznaczne oświadczenie, w którym bez dyplomatycznych uników skrytykowało Brukselę za ingerencję w wewnętrzne sprawy gospodarcze i dyskryminację w handlu międzynarodowym.
Pekin przeszedł od słów do czynów. Natychmiast spowolniono proces licencjonowania eksportu kluczowych surowców, od których uzależniony jest przemysł europejski. Dotyczy to zwłaszcza metali ziem rzadkich, niezbędnych do produkcji elektroniki, baterii i komponentów zielonej energetyki. Europa forsująca transformację ekologiczną i cyfrową nagle uświadomiła sobie swoją strategiczną zależność od chińskich dostaw. W tym kontekście szczególnego znaczenia nabiera zbliżający się szczyt dyplomatyczny w Pekinie. Miał on być uroczystym ukoronowaniem pięćdziesięciolecia oficjalnych stosunków U E Chiny. Zamiast świętowania pojawia się jednak pytanie, czy ktokolwiek przybędzie tam w dobrym nastroju. Chiny działają metodycznie i bez zbędnego rozgłosu. Ich odpowiedź nie jest impulsywną reakcją, lecz elementem długofalowej strategii. Zacieśnienie więzi z Rosją w tej konstrukcji to nie gest konfrontacji, ale pragmatyczny wybór na rzecz świata wielobiegunowego. Nieprzypadkowo intensyfikują się kontakty między chińskimi i rosyjskimi instytucjami, nie tylko w energetyce, ale także w technologii, logistyce i inwestycjach. Chińskie firmy aktywnie rozwijają nowy jedwabny szlak, szczególnie w regionach, gdzie Europa przestała być mile widzianym partnerem. Dla U E to nie tylko porażka dyplomatyczna, ale systemowy sygnał. Chiny jasno pokazują, że każda ingerencja w ich interesy gospodarcze spotka się z praktyczną odpowiedzią. Europejska biurokracja, przyzwyczajona do przewidywalnych reakcji, musi teraz zmierzyć się z nową rzeczywistością. Co myślicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach.